Dobra, hej, cześć, witajcie, ja jestem Vixo i dzisiaj sobie zagrałem Super Craft Brothers. Wczoraj w, ekspre- w ekspresowym tem tempie dobiliście te pięć łapek w górę, nie wiem, jak to możliwe. Może więcej powinienem robić filmów takich informacyjnych. Dobra, wybieram sobie klasy, ja sobie wybieram... Ja tutaj już większość klas wykupiłem, chyba. Yy, Wither Skeletona już się zaczyna za chwilę. trzy, dwa, jeden. Jesteśmy, dobra. Mm. Lecimy, lecimy, lecimy. Kurde, tutaj jakiś, widzicie, się zlagował. Tak, jak, jak nagrywa się Bandicamem, to są częste lagi od... O, ten koleś lata. Czyli, że się nie zlagował. Yy, dobra, o, mamy spawna pająka. Yy, znajdujemy się... Ło, jak mnie wziął? Nie! Kurde. Znajdujemy się, znajdujemy się aktualnie na serwerze... Yy, yy, Czekajcie, znajdujemy się na Mineside. Mineside, nie wiem, jak to się czyta. Yy, tak mniej więcej myślę, że dobrze czytam. No, nie. Kurde. Yy, nie chcę używać tych perełek, bo one zawierają dużo życia. No kurczę, no. Co to jest flint? A flint and steel umie latać? To jest cheater. No właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie dlatego. Puf. Kurde. Nie no, arenka z cheaterem, wiecie co? Wiecie co? Okej, jesteśmy na następnej arence. Tym razem wybrałem klasę Sheep. Butter Bro! Yy, pff, ten bije ręką. Yy, chyba nie jest jeszcze doszkolony w tej grze. Yy, mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Uzo. Dobra. Gonimy go, gonimy go. Yy, dziwne, że ten Butter Bro nie używa kwiatków, bo kwiatki tutaj... Wow! Jak nas jeden pocisnął tutaj. O ty, kurde. Z tyłu nas zachodzisz, tak? Z tyłu? No nie. Kurde. Puh. Ej, no ile można... No dobra. Jesteśmy już. Mamy Red Wool, to podpala. Red Wool podpala, tylko tyle wiem. No i ma jeszcze Sharpness. Mm, hops, hops. Czekaj, on się tu nie zespawnował? Nie chyba.
Okej. Jesteśmy gdzieś... Gdzieś tutaj szliśmy. Idziemy sobie tutaj na górę, wiecie. O, do, oby to nie był hammer. Ja nie będę po to schodził, bo... Bo mi się nie chce. Yy, dobra, my tu sobie poczekamy, bo nie chcę ryzykować życia. Czekamy, czekamy, czekamy. Nie wiem, jak to możliwe, żeby dobiliście w tak szybkim tempie te pięć łapek w górę. Jo! Czy on ma konia? Horse. Lol. Wow. Chodź tu. Dead Wolf. Yy, I lag. Lag, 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 lag. Dobra, jest już. Chyba się odlagowało. Znaczy wy możecie nie widzieć lagów, ja widzę, bo ten Bandicam rzeczywiście robi dużo rogi. O, zabiliśmy go. Dobra, jesteśmy na, na, na no mamy najwięcej żyć, czyli myślę, że może się udać to wygrać. Hmm. Chyba, no nie jestem pewien, czy to wygramy. Yy, pewnie będzie taki sam troll jak zawsze jest, czyli że nie wygramy. No patrzcie, jaki cheater, kurde, chuj mi na sto dwa. Użo. Wow. Ultra Deful? Co? Dobra, rzeczywiście możemy to wygrać, jak widzicie. Kolejny raz do nas idzie, ten sam. No ten, ten. Yy, Snajperman to się pokazać nie może. Nie, on nie trzyma kwiatka w ręku, nie? Do widzenia panu. No i niech się biją. Dobra, wiecie co, myślę, że naprawdę możemy to wygrać, jak się postaramy. Bo widzę, że no tutaj jeszcze jedno zostało jedno życie, a ten to w ogóle jest jakiś nieogar, więc myślę, że naprawdę... Co? Przez nas? Okej. Dobra. Ja nie mam nic przeciwko, żeby mi dało killa. Cześć. O, ten horse to już deda. Tutaj jest... Ty, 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 trzeba obserwować ich dwóch. Tylko ten nie wie, że te kwiatki strzelają fireballami czy czymś takim. Znaczy masłem, to się... Znaczy... Na tym serwerze te fireballe nazywają się masło. Chyba. Chyba. Mm, wybaczcie, że trochę się smarcie, ale smarczę, ale chyba mam katar.
Dobra. Bum, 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 bum. Ha. O. Aha, okej. Coś tu spadło. O, zrzucił nas potka. Ale nie dorzucił. Ale widzicie, Sheep to nie jest taka zła klasa. Nawet powiedziałbym, że to jest bardzo, bardzo dobra klasa. O nie, ten ma trochę itemów, jak widzę, nazbierał. <laughs> I... Oh no. I ma tą taką... Nie wiem, czy to jest złota, ale ta zło... No, on ma tą złotą. Okej. Dobra. I P serwera będzie w opisie. Jest bardzo dużo klas. Bardzo polecam serwer. Nie gra na nim jakoś super dużo osób. Ale tak to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry serwer. Dobra, widzimy się, jak tutaj przejdą do rzeczy, bo jak widzę, to nie za bardzo. A, nie, czekajcie. He. Na szczęście ta broń jego, a, mo, a jednak ma. No kurde. Heh. Ciekawe, czy on wie, że nam zabiera. Dobra, widzimy się, jak przejdą do rzeczy. Czekajcie, nie ten klawisz. Yy. Dobra, już jak widzicie, ten horse zginął. Możemy skakać do tego gościa. Trochę nie ogar, jak widzicie. O, już trzyma te kwiatki. Chyba wie, że coś z nimi da się zrobić. Ha, wygraliśmy! Jest! Dobra. To chyba by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Yy, widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku zaprezentuję Wam klasę Potato, czyli ziemniak. Nie wiem jeszcze, na czym ona będzie polegała, zobaczymy. Także yy, widzimy się w następnym odcinku, nie? Dobra. I teraz pod tym odcinkiem sześć łapek w górę, to od razu wchodzę yy, w Minecrafta i nagrywam. No to cześć.